Współczesni ojcy, drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusowym, umiłowani w Chrystusie Panu, uczestnicy dzisiejszego nabożeństwa. Kiedyś do pewnego państwa przybyli misjonarze i opowiadali o oczywiście głównych zasadach wiary chrześcijańskiej. Dowiedział się o tym król tamtej krainy i kazał przyprowadzić ich do siebie. I wobec zgromadzonego dworu poprosił, żeby wyjaśnili tą swoją, jak dla tego państwa, nową naukę. Kiedy misjonarze w możliwie krótkich słowach wyjaśnili główne zasady wiary chrześcijańskiej, prawdy wiary, król spytał dworzan: jak wam się zdaje, czy ta nowa nauka, którą usłyszeliśmy, zasługuje na to, żebyśmy ją przyjęli? I wtedy powstał najstarszy z dworzan i mówi: królu, jeżeli ci ludzie, to znaczy misjonarze, powiedzieli nam, kim jesteśmy, kto nas stworzył, po co tu jesteśmy, ale najważniejsze, jeżeli ci ludzie powiedzieli nam, co będzie potem, po naszej śmierci, to ta nauka na pewno zasługuje, żeby ją przyjąć.
Dlaczego to mówię? My, ludzie, mamy taką jedną charakterystyczną cechę. Nigdy nie umiemy cenić tego, co mamy, a tym bardziej tego, co bardzo łatwo nam przyszło. Bo jeżeli człowiek składa całe życie pieniądze i coś kupuje, na przykład drogi samochód, który był marzeniem jego życia, no to go ceni. A jeżeli coś otrzymał w spadku, to niekoniecznie tą wartość umie ocenić i o niej pamiętać. I tak jest z naszym chrześcijaństwem. Myśmy to chrześcijaństwo przyjęli od rodziców. Webraliśmy z mlekiem matki. I przynależność do chrześcijaństwa nas właściwie nic nie kosztowała. Nie musieliśmy trudzić się, żeby to chrześcijaństwo zdobyć. I dlatego może nie umiemy należycie jego cenić. Może taki mały bardzo przykład. Wiem, że te samochody przeszkadzają, ale pozwólmy, niech jeżdżą, a raczej skupmy się tu. Mały przykład. Kiedyś, a seminarium ukończyłem na Łotwie w Rydze, to była jedyna możliwość w czasach Związku Radzieckiego, katolickie seminarium. Odprawiałem pogrzeb na jednym z 5 ryskich cmentarzy. A tam wszędzie są kaplice, tak jak tak dobry kościół. I tam jest ołtarz. Jeżeli pogrzeb prawosławny, katolicki czy luterański, bo te religie tam są główne, to odprawiają przy ołtarzu. A jeżeli pogrzeb niewierzących, to ołtarz się zasłania, jak w teatrze, kurtyna taka, zasłona. Już ołtarza nie było i w ten czas pogrzeb cywilny, tak zwany. Akurat było tak, że był jeden mój pogrzeb, potem był pogrzeb cywilny i znów katolicki pogrzeb. Ja odprawiłem pogrzeb, wróciłem od mogiły i akurat zaczął się cywilny pogrzeb, już zmiana dekoracji, ołtarza już nie widać. Tak zwany, to po łotewsku nazywa się runatajs, mówca.
Zaczyna coś tam mówić, ale mnie było ciekawie zobaczyć, jak wygląda taki pogrzeb. Więc ja poszedłem na chór, tam organy też są. Wszedłem na chór i tak sobie z góry zaglądam. Grali na skrzypcach, elegancko. Nawet im pomogłem, bo organistka się spóźniła i dlatego pogrzeb trochę zatrzymał się, nie wiedzieli, co robić, bo jej nie ma. Ja mówię, dobrze, to ja wam pomogę grać, dawajcie nuty szybko. I tam ja zacząłem, jeszcze jakoś po szkole muzycznej pamiętałem, trochę grałem, te zdziwili się, no jednym słowem pomogłem, organistka dojechała potem. Ale co chcę powiedzieć, ten mówca mówił o pięknym niebie, o kwiatach, o ptakach, które szczebioczą i tak dalej, coś tam takiego, tego typu. Myślę sobie, no to wszystko to piękne, ale komu on to mówi? I nagle zobaczyłem tego, to był pułkownik wojskowy, który grzebał swoją żonę. Widocznie skądś daleka przywieźli, bo ona była w takiej cynowej trumnie, zalutowana, metalowa trumna, zalutowana. I w pewnym momencie bardzo wyraźnie zobaczyłem oczy tego pułkownika. I zrozumiałem, on żegna się ze swoją żoną na zawsze. To był nie ból, to nie był smutek, to była bezdenna rozpacz. Widocznie ją kochał. To była rozpacz. To był smutek, to był żal, którego w życiu nie widziałem. To naprawdę, proszę wierzyć, nie jest to hiperbolizacja, to się zobaczyło w tych oczach. Ja zrozumiałem, skoro on nie wierzy w nic, no to on przyprowadził to tylko futerał od tego, co kiedyś było człowiekiem, jego żoną. No bo tak to jak umrzemy, jeżeli byśmy nie wierzyli, no to to zostaje futerał, które się rozsypuje. No, taka prawda. Więc ja pomyślałem sobie jedno. Jak ten człowiek musi cierpieć? Jeżeli on nie wierzy w nic, to znaczy na zawsze. Koniec, nie ma, nieistnienie dalej. To, co Hindusi nazywają nirwana. A potem był znów katolicki pogrzeb. Oni wyszli z tej kaplicy, wydostali już tą następną trumnę. Nie było ani skrzypiec, nie było tam, nie pamiętam, czy grać na organach nasi, już no, nie pamiętam, wiem tylko jedno. Zaczęli po łotewsku śpiewać psalm Miserere. Zmiłuj się nade mną, Panie, pomyłuj mnie, Boże, miłosierdzie Twoim. 50. psalm. Starsze kobietki pięknie, spokojniutko na głosy zaczęły śpiewać ten psalm. I znów, tak jakby w kaplicy wzeszło słońce. Od tego śpiewu jakby się zaświeciło, takie promienie.
Miły, sympatyczny, bardzo pogodny śpiew modlitwy, czego nie było w poprzednim pogrzebie. Piękne wiersze, piękna muzyka, nawet Ave Maria Schuberta śpiewali. A co z tego, jak się w nic nie wierzy? A tu modlitwa, promienie słońca się ukazały w kaplicy. Ja pomyślałem, jak mało my o tym myślimy, jaki dar posiadamy chrześcijaństwo. Tak jak ci misjonarze, którzy potrafili powiedzieć, kim my jesteśmy, kto nas stworzył, kto tchnął ducha życia, po co tu jesteśmy i najważniejsze, a co będzie potem? Bo nasze życie jest bardzo krótkie, niech i 100 lat. To przecież jest mgnienie. Dlaczego mówię tu, na tym miejscu? Umiłowani. Bo gdybyśmy nie wierzyli w życie wieczne, nie wierzyli w Boga, nie bylibyśmy chrześcijanami, to w ten czas wszystko w życiu straciłoby sens. Nie ma sensu. A odwrotnie byłoby poczucie okrutnej niesprawiedliwości. Ogromnej niesprawiedliwości. Bo tak niestety w życiu się dzieje. Ale jeżeli patrzymy z perspektywy wiary chrześcijańskiej, wszystko nabiera sens, nabiera znaczenia. Wszystko. I nawet coś, co może wydaje się niesprawiedliwe, ma też swój sens i swoje znaczenie. I dlatego może tu, na tym miejscu, w sposób szczególny i osobliwy powinniśmy uprzytomnić, że jesteśmy chrześcijanami i jak niezmiernie wielki dar posiadamy i umieć ten dar cenić, ale nie tylko cenić, ale tym darem żyć. W dniu dzisiejszym może w sposób szczególny to odczuwamy i rozumiemy. I tu na tym miejscu módlmy się o to, żebyśmy naprawdę byli chrześcijanami. Zawsze. I w chwilach radosnych, i w chwilach smutnych. I w chwilach, kiedy wszystko idzie według naszej myśli, układa się wszystko bardzo dobrze. I wówczas, gdy zdaje się, wszystko się wali, wszystko runie, Wszystko się niszczy. W ten czas tym bardziej powinniśmy być chrześcijanami. A szczególnie tu, na tym miejscu i przy tym krzyżu, który jest świadkiem wielkiej niesprawiedliwości i wielkiej ludzkiej tragedii. Ale razem z tym jest to krzyż. Krzyż, z którego padły słowa: Ojcze, przebacz im. Właśnie, kiedy Jezusa przybijano do krzyża. Ojcze, przebacz im. Nie ma innej drogi. Jezus powiedział: jeśli kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. A nie można oddzielić krzyża od osoby Jezusa. Kiedyś bardzo mądry biskup amerykański Fulton Sheen powiedział, że Stany Zjednoczone chciałyby wziąć Jezusa, ale bez krzyża, bez cierpienia. Natomiast mówi, Związek Radziecki wziął krzyż, ale bez Chrystusa. To jest święta prawda. Wzięli ogromne cierpienie, ale bez miłości, bez przebaczenia, bez Chrystusa. A tak nie bywa. A my, skoro jesteśmy chrześcijanami, umiejmy przyjąć krzyż z jego symboliką cierpienia, ale i zwycięstwa, ale z Jezusem. A Jezus to miłość i przebaczenie. Tylko tak. Niech Pan Bóg pomoże nam to zrozumieć, cenić swoje chrześcijaństwo nade wszystko w świecie. Największa wartość w tym życiu to właśnie nasza wiara, nasze przekonanie. I umiejmy tą wiarą żyć zawsze, w każdej chwili naszego życia. Amen.